A! Nie się z ruchać! Kurwa, jaki ci dam! Ostatnio spotykałem się z taką pizzą. Cały czas karmiła mnie A tobie co, chłopie? Gówno, kurwa! Lubię takie czarne. Lul. Jakie czarne? Gówno! 21, w się! Nie! Sparłyśmy się? Tak. że mogę mieć problemy, problemy, zaczęło okawań wani, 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 oczu. Gdzieś, gdzieś, wdzieść, Ja żona ma oprępliwsa. Prosta krew.